Jeśli rozważasz inwestowanie z Raisefx kropka com, ten film jest obowiązkowy przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Choć platforma może wyglądać profesjonalnie, istnieje kilka poważnych sygnałów ostrzegawczych, które mogą wskazywać na oszustwo. Zacznijmy od najważniejszego – brak regulacji. Raisefx kropka com nie podaje żadnych wiarygodnych informacji o tym, czy posiada licencję wydaną przez uznane instytucje nadzorujące, takie jak K N F, F C A, C I S E C czy A S I C. Działalność bez licencji oznacza, że Twoje środki nie są chronione przez żadną instytucję, a w razie problemów z wypłatą nie będziesz miał żadnej pomocy prawnej. Kolejny niepokojący element to brak przejrzystości. Na stronie nie znajdziesz żadnych informacji na temat właścicieli platformy, jej adresu siedziby ani danych rejestrowych firmy. To kolejny znak ostrzegawczy. Legalne platformy zawsze podają te informacje, aby budować zaufanie u inwestorów. Wielu użytkowników zgłasza podobne problemy z Raisefx kropka com. Po rejestracji i dokonaniu wpłaty kontaktują się z nimi opiekunowie konta, którzy naciskają na dokonywanie większych wpłat, obiecując szybkie zyski i minimalne ryzyko. Jednak, kiedy użytkownicy próbują wypłacić swoje środki, napotykają na trudności. Wiele osób zgłasza opóźnienia w wypłatach, dodatkowe ukryte opłaty i całkowity brak odpowiedzi od obsługi klienta. Również platforma transakcyjna Raisefx kropka com budzi wątpliwości. Zamiast korzystać z popularnych i sprawdzonych narzędzi jak MetaTrader cztery czy pięć, platforma oferuje własny system, który nie daje gwarancji, że transakcje są rzeczywiste i uczciwe. Werdykt. Raisefx kropka com to platforma, która wykazuje wszystkie cechy brokera wysokiego ryzyka, a nawet oszustwa. Brak licencji, brak przejrzystości, problemy z wypłatami, fałszywe obietnice szybkich zysków. Wątpliwa platforma, zanim zainwestujesz, zawsze upewnij się, że wybierasz licencjonowanego i przejrzystego brokera. Dbaj o swoje pieniądze i unikaj oszustw.